W dzisiejszym odcinku postanowiłem przejść deathrun, który sprawdzi, czy jestem nobem, prosem czy hakerem. A więc wita nas mapa noob versus pro versus hacker. Nawet mamy tipa, żeby zacząć od levela noob. Ja szczerze bardzo dawno już nie grałem deathrunów, więc sobie wchodzimy. No i co? Lecimy. Zbieramy sobie monetkę na początku, skok. Żeby na początku się też nie wyłożyć, bo to by było średnie. Myślę, że to na luzie. Aczkolwiek nie chcę z tego strollować. Dajcie znać swoją drogą, jaką, jak wy szybko to przejdziecie. Dobra, pierwsze jest. Dodżujemy sobie trapa, inaczej bejtujemy. Druga monetka, pierwsze levele są łatwe, by powiedział nawet. Strzelamy sobie emotkę. Dobra, tutaj na po poziomie noob nie powinno być nic. Co tutaj trzeba zrobić? Tutaj nic nie ma. Odbijamy się od tego. Monetka. Tym wózkiem y, widłowym, a bardziej golfowym zgaduję, że trzeba tutaj przejechać. Przejeżdżamy. Nie wiem, ja deathrunów bardzo mało grałem w swoim życiu, żeby być szczery, to chyba przeszedłem, myślę, że z cztery albo pięć tak full. Kiedyś się bardzo dużo yy, napociłem, żeby przejść deathrun, ale zobaczymy, jak sobie poradzę. Tymczasem kolejna monetka. Nie, na, nie idzie najgorzej, muszę przyznać, na, na razie. Impuls. Zabieramy sobie monetę i o co tu chodzi? Chodzi tutaj o to, żeby ta strefa nas nie ubiła. Szybko, dobra. Naładujemy sobie full speeda. Dobra, strefa idzie. Tak, przejdziemy. Cyk. Dobra, niech sobie już przejdzie po prostu, bo nie ma co ryzykować. No i teraz lecimy. Ślizg. Dobra, moneta. I co teraz? Tutaj jest ściana, więc łatwy poziom. Lecimy, kostki. Tutaj był tip kiedyś od e, ludzi, którzy to przechodzą, żeby nie kucać, bo jak się kuca, to później spacji nie można użyć. Też nie chcę szybko się wyłożyć, żeby nie było. No i mamy poziom pierwszy, więc G G. Strzelamy sobie emotkę i wychodzimy, żeby zaliczyć szybko czas. Z tego, co u góry, w prawym górnym było, to było dwa, dwanaście sekund, więc tyle mi zajął poziom noob. Dajcie koniecznie znać, ile wam, a teraz lecimy w pro. No i poziom pro już wygląda gorzej, nie ukrywam, jest gorzej. Bejtujemy sobie trapa, to jest proste akurat. Drugi. No i pierwszy raz się wyłożyłem, no. Zobaczymy, ile razy swoją drogą się wyłożę. Dobra, cyk, cyk. Nie wiem, dlaczego pod tabem mam ekwipunek, a nie wyniki, no ale mniejsza.
To za pierwszym, kiedyś mi to nie wychodziło, ale teraz wychodzi. Emoteczko. I lecimy dalej. Tu już trochę gorszy poziom się wydaje. Skok. Oj, tu już się zaczynają schody i nie ukrywam. Pewnie trochę sobie tutaj posiedzę. Albo, chociaż? Chociaż? Cyk, ładujemy sobie speeda. Dobra. Speed. I udało się. Dobra, bardzo szybko, jak po mojemu to się udało zrobić. Tu nic nie ma? Czy jest? Nie ma. Tylko ja nie mam speeda teraz, więc jeszcze sobie raz poczekamy. Chyba ten Deathrun ma już trzy lata, więc autor mógł nie przemyśleć tego, że, teraz, że, że w tych czasach y, ludzie będą mieli przyspieszenie, no ale my sobie to wykorzystamy jak najbardziej, skoro już takie udogodnienia mamy. Tutaj chyba trzeba w tą pułapkę lądową wejść. Dobra, let's go. Jeszcze tutaj? Skok? Mam nadzieję, że mi zaliczyło tego checkpointa, proszę. Dobra, let's go. To się przechodziło z tego, co widziałem u innych, to po prostu skokami się to przechodziło. Tak, jak najbardziej. Dodżyk. Oj, teraz się zaczynają skoki. Ja skakać nie lubię w tej grze. Ale sobie jakoś poradzę też. Ja bardziej jestem graczem arenowym, który po prostu tryharduje i różne kontenty woli e, takie robić, no ale nad tym też się możemy skupić i spróbować. Monetka. Tu coś pewnie będzie? Oczywiście, że będzie, no. A zaraz to przejdziemy. Skok. Dobra. Ogarno, ogarnięte, moneta. I o co tu chodzi? Chyba po prostu, żeby lecieć przed siebie, to mnie nie odbija. Halo? Niech mi ktoś powie, jak to słynny mem głosił.
Dlaczego?
Dobra, skok, skok. Chyba teraz się uda. Mamy dobry potencjał, żeby to przejść. Trap zbejtowany. Drugi, cyk, cyk, cyk. Moneta. Tutaj nic nie mamy. I teraz o co tu chodzi? Tu jest level skip, więc pewnie to będzie ciężki level. A spróbujemy z tego przejść, najwyżej go później skipniemy, jakby się nie udało. Skok. Aha! Można i tak. Jeszcze raz. Level. Dobra, po prostu ja was tutaj nie będę zanudzał tym levelem. Jak coś więcej osiągnę, to wam po prostu pokażę na nim. Dobra, zrobimy następująco. Jeśli użyję tego guzika, to dodaję dziesięć minut do czasu, który widzicie w prawym górnym rogu. Mam nadzieję, że uczciwa umowa, a teraz spróbuję dalej to jeszcze przejść, żeby nie było. Za jakie grzechy? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Dlaczego? Co jest? Skoro Kazama jest Kamim, to może ja będę Caesarem, czyli najlepszym graczem World Cupowym w ogóle w tej grze, jeśli chodzi o deathrunny. Sorry za skupienie, ale muszę...
Tutaj jakoś to przejść, nie wiem jeszcze jak. O! Jest! Jest! Taniec Bambika dla was normalnie, dla, dla tych, co to budowali, bo to chyba parę osób budowało. A od was, widzowie, proszę suba łapę w górę, bo męczyłem się bardzo długo tutaj. Już nie wiem, nie wiem od kiedy, a my tymczasem lecimy dalej. Dobra, cyk. Jaki ja jestem dumny z siebie, że to przeczytałem już. Nie obchodzi mnie nawet, że mnie ten trap zlikwidował. Dobra. Teraz tak, tam jest jakieś niefajne coś chyba na dole. Aha, to nie działa. No, super. Odwróćmy się w takim razie. I, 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 i ogarnijmy jeszcze raz temat. Siup. Okej, zbajtowałem trapa. Dodge. Jeszcze raz to zdodżujmy, bo one się zaraz odnowią. I to nie będzie ciekawe. Jeszcze raz. Dodge. Pełny. Dodge drugi. Bambik, bambik. Aha! I twórca nas strollował. Tu może być ukryte przejście za ścianą. Zobaczmy. Aha, nie ma. No dobra, no twórca nas strollował. Chyba jednak trzeba wpaść tam na dół, ale zaraz zobaczymy. Zeskoczmy sobie. I co by tutaj zrobić? Taniec? Halo? Nie działa, no. O, zadziałało. Pobugowało się, pobugowało się, jest. Lećmy już, żeby to skończyć na to czterdzieści. Otwieramy sobie. Bierzemy bugi bo bo bomba. Możemy sobie nawet rzucić, zatańczyć. I lecimy. Teraz jest ekspert. Bierzemy sobie monetkę na start. Tu się chyba nie da wyjść, więc obstałem, że trzeba ten przycisk tutaj, co tutaj jest, nacisnąć. Jak najbardziej. Tu pewnie jest trap, bo to jest ekspert poziom. Chociaż? Ha, wiedziałem. Uch. O, tak blisko! Za pierwszym by było, no. Jeszcze raz. Dajcie znać w ogóle, jak oceniacie moją, mojego skilla <laughs> grania deathrunów, jeśli to tak można nazwać w ogóle. Ach, dobra. Widzimy się, jak to po prostu przejdę, wam pokażę tą próbę. Lecimy sobie cyk. Cyk.
Uff, udało się. Lecę, narysujemy, że tutaj byliśmy. Haha. Default dance. I o co tu chodzi? To mnie likwiduje? Nie. Uuu! Ale żem się wystraszył!
Tak się wystraszyłem, że hej.
Poziom przeszedłem. I o co tutaj chodzi? Tutaj jest jedna droga, dropper. Możemy sobie przejść w zasadzie w tego dropera, zobaczyć, czy to o to chodzi. A, no super, twórca nas wykiwał, jak zwykle. Czy ja gram troll Deathruna? Halo? Może dół? Jednak nie dół. No to teraz została nam jeszcze trzecia opcja. Prawo, albo... O, tutaj coś jest, dobra. To sobie jednak tutaj polecimy. Skok. Skok. Nie, żeby tylko od tego nie paść, bo wstyd. Dobra, przyszedłem. I o co tutaj chodzi? Jest jeden kod, drugi kod, trzeci kod. Pójdźmy sobie teraz tutaj. No tutaj o dziwo działa to. Monetka, trapy. Ja trochę inaczej przejdę te trapy niż myślicie. O, zrobię tak i tak sobie poprzechodzę. Cyk. Sposobem, sposobem, bo tutaj nie, nie ma, nie ma co, co na siłę wszystkiego robić, bo to jest bardziej na myślenie ten deathrun. Ja jestem bardziej graczem arenowym niż deathrunowym, no ale jakbyście chcieli, to mogę kiedyś jeszcze nagrać deathruna. Nie wiem, jak, co, co o tym sądzicie. Na razie to troluję trochę, bo nie mogę sobie wskoczyć. Czy ja mogę? Dobra, wskoczyłem. Tu na szczęście nic nie było. Czy to jest naprawdę aż tak proste? Po prostu dodżowanie trapa? No dobra. Skoro tak, to tak. Siup. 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 Nawet sobie bambika szczelimy w międzyczasie. Okej. Dobra, tu, tu byliśmy, zaznaczymy sobie to. Okej. Sium. Sium. Dajcie znać w ogóle, czy lubicie deathruny, albo w ogóle jakie, jak, jakie, jakie tryby gracie, bo niektórzy na przykład nie grają aren, tylko sobie grają deathruny. Jestem ciekawy zresztą, jak wy gracie i co gracie. Ja może zacznę nagrywać te deathruny, znaczy jak wam się będzie podobało, bo nie wiem, czy lubicie to, czy nie lubicie. Tutaj szybko bym baitnął tego trapa. Speed. Dobra, bait. Więc koniecznie dajcie znać, co gracie, bo szczerze ciekawe to jest. Trochę gracze gra, gra, gra te deathruny. One były modne chyba, nie wiem, z trzy cztery lata temu, ale fajne dalej są, fajne, fajne. Dobrze, że tych trapów nie ma w grze, bo nie ukrywam, lipa by była straszliwa. Bo ona... No zawsze ktoś boksował i był ten trap i tak... No nie można było wskakiwać do boksa pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale... Nie wiem, mam nadzieję, że...
Że e, e, nie będzie tych trapów. Się skupiam tutaj, żeby nie paść. Dobra, tu nic nie było. Ło! Ale fart. Udało się za pierwszym. Let's go! Pum, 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 pum. Teraz tak. O kurczę. Tutaj. No mógłbym to przejść tak speedem, ale to będzie dłużej czasu zajmowało, obstawiam, więc sobie klasikala szczelimy. Nie mogę tego przejść, nie wiem czemu. Już łatwiejsze są te niż te, co mówiłem, że Kazama jest Kami, a ja z Caesar. Więc nie wiem dlaczego go tego nie mogę przejść. Dobra, chyba mogę jednak. Tuptamy sobie. Oj, to już nie jest łatwe, tak szczerze. To już wyższa szkoła jazdy. Dobra, podejmujemy się tego. Lecimy sobie tak. Cyk. Dobra, dodge. Spacja, halo? Działamy, spacja. Uff, ale blisko. Let's go! Tym razem ty, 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 ty trapie przytrzymany mnie nie zabiłeś. Przynajmniej chociaż tyle. Co my tu teraz mamy? Mamy tutaj trapy, tutaj trapy. Lecimy sobie... O, ups. Oj, oj, oj. O. Aztekowe pułapki, ciekawe rozwiązanie. Co? Halo? Na kolcu nie byłem, niech mi ktoś to wytłumaczy. Mniejsza, jeszcze raz. Azteki są fajne, łatwe są. A tu te trapy już nie są takie łatwe. Próba milion. Okej. Siup. Coraz lepiej już to idzie. Dobrze, że nas jeszcze to nie dziabnęło. Swoją drogą dajcie znać, czy budujecie może deathrany, bo byśmy może coś pomyśleli. To jak budujecie deathrany, to dajcie koniecznie znać. To może bym przyszedł jakiś deathrun od was, jakby był ciekawie zbudowany, więc dajcie koniecznie znać. Podsyłajcie yy, informacje. Tutaj to bejtujemy. Jak mówię, to mi łatwiej jest to przechodzić. Okej. Jest, dobra. Let's go. Przejdźmy sobie pierwszy. O co tutaj chodzi? Trapik. Obstawiam, że są trapy u góry, ta. Dobra.
Okej. Okej. O, to będzie cięż, cię, cię, ciężka misja, no. Jeszcze tutaj jest jakiś poziom, możemy sobie go opatrzyć, o co tutaj chodzi. A jednak nie możemy, no cóż. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze raz, raz tego. Zobaczmy. Siup. Siup. Elegancko. Aha, dobra. A, a jakby tak przejść, ma, mieliśmy pierwszy, mieliśmy drugi, a co jest na trzecim? W trzecim jest rift, no. Wygląda to podejrzanie, nie ukrywam. I najbardziej mnie kusi, żeby to przejść, więc sobie przejdziemy po prostu trzeci na razie. Bejtnijmy tego trapa. Cyk, cyk. Cyk. Te górne trapy się aktywują szybciej od tych dolnych, dobra. Cyk. No co ja zrobiłem? A bardziej co ten trap zrobił, no? Jeszcze raz. No jednak w godzinę się nie wyrobię, już to, już to, już to widzę, tym bardziej, że mi się te trapy nie aktywują, ale to jest złośliwość już taka. Chociaż jak teraz się bym nie, nie wyłożył. I co tu się stało? Aha, przeniosło nas. I to nie wiem, czy to, czy to nie jest koniec tak naprawdę, bo tutaj powinna być moneta z tego, co widziałem u innych, więc tutaj powinien być koniec. Nie wiem, wrócę się, a jak nie, to zaraz, zaraz wam dam znać. No i jak widzicie, tutaj już jest moneta, bo przeszedłem ten deathrun drugi raz, więc zostawcie proszę suba za poświęcenie, bo też nam niedużo już brakuje do tysiąca, jesteśmy bardzo blisko. Dajcie znać, jaki wy osiągnęliście czas na tym deathrunie. Do następnego, cześć!